Siema, z tej strony Kobra. Zapraszam Was na moją farmę. Dzisiaj zajmiemy się pracami na gospodarstwie. Zakupimy sobie może jakąś wiatę na maszyny rolnicze. Troszeczkę pomalujemy teren. Jak widzicie, tu już zacząłem trochę, więc zaczynamy. Kształtowanie terenu, malowanie. Tutaj domalujemy troszeczkę. Tak. Okej. No. Jeszcze troszeczkę. W sumie można by było tutaj tak delikatnie ściąć, żeby nie było takiego ostrego zakrętu. Dobra. Aj, troszeczkę wyjechałem, ale to nic. Zaraz sobie wyrównamy. Ok. Myślę, że tyle wystarczy. Poprawimy. O, takich schodków nie było. O, zaczęło to już jakoś wyglądać. Tutaj tak. Tu by można było troszeczkę powiększyć, poszerzyć. O, pięknie. Dobra. To już jakoś wygląda. Z tej kamerki lepiej. Tutaj też sobie pomalujemy, ale pędzel zmienimy na większy. O, super. Dobrze, zaczyna to już jakoś wyglądać.
Tutaj ludzikom nie będę robił nic. Super. A tutaj? Tutaj też by można było jakiś żwirek ładny dać. Dobre. Pięknie. Super. A tu do bramy jak mamy. To mówię, gwarancja do bramy i się nie znamy. A ten teren już nie należy do mnie. Dobra. Teraz tak. Postawimy jakiś budynek. Jest to w budynkach. Ale w sumie nie. Najpierw sobie posadzę tutaj. Pomaluję sobie teren. O. Jakimś większym pędzlem weźmiemy. Teraz ostrożnie, żeby nie wyjechać poza linię. Super. Gdzie to było? W budynkach. Zastanawiałem się nad taką. Jeszcze będzie mi generowała jakiś tam przychód. czterysta osiemdziesiąt euro miesięcznie. Nie są to głupie pieniążki. Raz, dwa, trzy, cztery pojazdy się zmieszczą. Dobra, zakupione. Super. Co by tu jeszcze dołożyć? A no nie wiem. W sumie jak to wygląda? To tutaj. Gdzie by to postawić, żeby nie bokiem? Można by było postawić to tak. Tutaj. Raz. Dwa. No dobra.
Super. Można to zrobić tak. Jak to wygląda z tej perspektywy. No dobra, jest to równo. Tu będą stać te siewniki, przyczepki. Tu postawię. O, kombajn. Może się zmieści. Mam nadzieję, że się zmieści. A, w, pomiędzy odcinkami zasiałem owies. Na wszystkich trzech polach. Teraz tak. No, zaczęło to gospodarstwo wyglądać. Okej. Mam nadzieję, że się zmieści z tym headerem tutaj. No pewnie, że... A? Coś nie tak? Nie zmieścisz się tu z headerem? No nie. Więc trzeba będzie na wstecznym wjechać, aby ten header delikatnie wystawał. No i myślcie, podajcie mi jakieś propozycje w komentarzach, co jeszcze mogę dodać na tym, na gospodarstwie. A, tutaj jeszcze mogłem, bo to tak trochę słabo pomalować, bo to trochę słabo wygląda. Okej. Tak, tego mamy. Pasowałoby też pomyć te maszyny, ale tym to się zajmę, jak je już poustawiam w garażu, że tak to nazwę. sto dwadzieścia tysięcy mi zostało. No nic, pszczółki będą, będą robić miodek, będą jakieś tam pieniążki. O, ja myślałem ustawiać to tak. Powjeżdżać tym sprzętem tutaj pod zadaszenie, a ciągnikami poparkować pod, pod tym zadaszeniem. W sumie by się cały ciągnik zmieścił z tym, ale mi się wydaje, że tak to lepiej będzie wyglądało. <laughs> Trochę za duża wiata na takie małe ciągniczki, ale przysz-, na przyszłość będzie jak znalazł.
Jeszcze tak jak patrzyłem, sześćdziesiąt trzy tysiące euro miesięcznie generuje dochód. Aha, zawiesiłem się. Niepotrzebnie te bramy tu wstawiałem. No i tak są cały czas otwarte. W sumie nie. Poparkuję je tutaj. Razem z tym. A to po prostu sprzedam. dwadzieścia dwa tysiące. Ile jestem stratny? Ła, połowę. Nie. Nie będę tego sprzedawał. Szkoda kasy. A propos sprzedaży. Ile bym wziął za to pole? Czekaj, gdzie, które to pole miałem? A, pięćdziesiątkę. Jakbym ją chciał sprzedać. sto czternaście. Tyle samo, co zapłaciłem. A skosiłem owies. Więc w sumie to nie jest głupi pomysł. Kupować pola, skosić, zebrać plony, sprzedać i sprzedać pole. No. Można się zastanowić. No dobra. Kombajn. A, a, bo mam jeszcze ten. Wał uprawny. A zaraz, jak tam jest na tych polach? Trzeba wałować? Bo nie pamiętam. Nie, tu nie trzeba. Nie, nie trzeba. Dobra. W sumie tą przyczepkę, wał mogę wjechać tam pod zadaszenie. A bo mam jeszcze dwie przyczepki. Kurczę, to wszystko poustawiać. I parkujemy.
Ups. Dobra. Prostuj. O. O to mi właśnie chodziło, żeby coś takiego zrobić. Mam jeszcze dwie przyczepki. No dobra. I miejsce się zrobiło. Nic mi nie zawala. Porządek się zrobił. A tą przyczepką wjedziemy tutaj pod zada-, A co jest? Czemu? No, dobra. A tu jest taki ostry zakręt, też go trzeba będzie usunąć. Jeszcze małe poprawki. Ale tym się wam chciałem pochwalić. Dobra, jak tu jest? W które? No, przypalimy gumę. Ale wjedziemy. No i sprzęt jest pod zadaszeniem. Dwie małe przyczepki. Więc my się pobawimy jeszcze w malowanie terenu. Gdzie to było? Gdzie chciałem pomalować? Czekajcie. A, tutaj chciałem pomalować. Dobra. Tutaj, żeby nie było takiego ostrego zakrętu. I gdzieś jeszcze coś zauważyłem. A tutaj miałem? Nie. Gdzie jeszcze? Jeszcze gdzieś było w jednym miejscu. Tu jest ok, tu jest ok. No dobra, wydaje mi się, że tyle. A, miałem pomyć sprzęcior. Zakupiłem sobie, znaczy zakupiłem, ściągnąłem moda na bezprzewodowy Kärcher. Fajna sprawa.
Także sprzęt nawet na polu można pomyć. Okej. Super. Też to trzeba umyć. Obciążnik. Gdzie jest header? Ale ten header już zniszczony. To wygląda. Czysty jesteś? Czysty. Jeszcze troszeczkę. Dobra. Ten ciągniczek też już jest czysty. Czy on w sumie tak dużo nie robił. Miał tylko kilka przejazdów. Jest czysty. Ten siewnik się trochę wybrudził. No. Ale brud schodzi. Dobra. Już jest czysty. Ciągnik też już czysty. Jak mamy obciążnik tutaj przybrudzony troszeczkę. Dobra, i tam mamy jeszcze wał i kultywator do umycia. Gdzie oni są? Jak nowe. Prawie jak nowe. Prawie robi wielką różnicę. Okej, i wał. Okej, wydaje mi się, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pozdrawiam.